Każdy dzień w krainie dryfów jest jak pierwszy. Być może dlatego, że każda noc wydaje się być ostatnią. <laughs> Jedna rzecz pozostaje niezmienna. Nic nie przebije dreszczu emocji z nastaniem nowego wschodu słońca. To właśnie te chwile dają ci siłę, by wyruszyć i odkrywać nieznane. Zwłaszcza gdy dzieli się je z przyjaciółmi, ponieważ wszystko jest lepsze w dobrym towarzystwie. Jednak prawdziwym celem jest posiadanie miejsca, które można nazwać domem. Miejsca, które można pielęgnować i o nie dbać. Nawet gdy wydaje ci się, że twoje zadanie zostało wykonane, zawsze jest kolejna wyspa do zdobycia. Inne miejsce, które sprawi, że poczujesz się jak za pierwszym razem. Jestem pierwszym krasnoludem. I to chyba coś, co wynika z tytułu stanowiska, prawda?